Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, jestem w pampersie, bo dzisiaj chciałem wam pokazać historię pewnego kupidyna z okazji walentynek. Więc miłego oglądania wam życzę. Co za piękny dzień! W sam raz, by dać ludziom odrobinę miłości.
Kim ona jest?
To jest moja mama.
Widziałem, jak na nią patrzysz!
To jest moja mama, uspokój się.
Zdradzasz mnie na pewno!
Z mamą.
Kochankę masz, wiem o tym, bo się nie przyznasz, bo nie chcesz się przyznać, bo mnie zdradzasz! Ale ja cię kocham.
W co ty grasz? Co ty?
Ale mój pysiuniu, mój misiuniu, kocham cię!
Co ty tak dziwnie się zachowujesz jakoś?
Kocham, chodź tu do mnie!
Co ty?
Dlaczego ty nie możesz być jak ci aktorzy w filmach? Oni są zawsze tacy czuli, kochający, umięśnieni, a ty co?
Ale co?
Ty nawet moje walentynki o mnie nie pamiętasz, no.
Czyżby to kod 2245? To robota dla mini Kupidyna. Lecimy.
O, jesteś, tu cię mam. O, nareszcie.
Elizabeth! Zaczekaj. To dla ciebie.
Pamiętałeś?
Pewnie, że pamiętałem.
Halo, tu Mini Kupidyn. W czym mogę pomóc?
Mini Kupidynie, proszę, pomóż mi zagadać do tej dziewczyny. Naprawdę, kiedy ją widzę, totalnie gubię język. Nie wiem, co mam powiedzieć.
Spokojnie, spokojnie. Jakoś temu zaradzimy, mam pewien pomysł.
Okej, dobra. Cześć, jak się masz?
Hej.
Zapytaj, czy bardzo bolało, jak spadła z nieba.
Pięknie wyglądasz. Musiało boleć, jak spadłaś z nieba.
Powiedz jej, że znalazłeś ósmy cud świata.
Jak tak na ciebie patrzę, myślę, że znalazłem ósmy cud świata.
O wow. Możesz mi na chwilę dać swój telefon? Zadzwoń.
Kupidynie, to naprawdę działa! To naprawdę działa!
Dobra. Koniec na dzisiaj tej miłości. Siemanko chłopaki, wrócił Mini Majk. Dawajcie jakiś meczek, coś zagramy. A wam, jeżeli podobał się ten odcinek, zostawiacie łapki w górę. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.